Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Niestety zapomnieliśmy w biegu nagrać wstęp. Dzisiejszy odcinek to kary, kary od chłopaków z brokies. Poprzedni odcinek możecie z gotowania zobaczyć tutaj.
Denis, karą dla ciebie jest jeden trening u Adriana. Przydałby ci się, co? Powodzenia.
Siema, witam bardzo serdecznie z tej strony Disco Karol i słuchajcie, kara dla krótkiego to wydzieranie sobie logo brokies.
Jak widzieliście, kary są dwie. Dla Denisa wpierdol.
Kurwa.
Dobra, wstawaj.
Jebany kozak.
Dla krótkiego tatuaż.
Nie, wy jesteście rozpierdoleni, nie? Ty jesteś rozpierdolony.
Lecz troszkę tutaj pokombinujemy w naszym stylu. Niestety nie będzie dzisiaj z nami Globusa, który uniknął na ten moment kary, ale tym zajmiemy się w następnym odcinku.
Cześć, Denis, miło cię poznać. Miło cię poznać. Ty, ty mnie dzisiaj spuścisz w pierdol?
No napierdalamy się troszeczkę.
Dobra, Denisku, to zgodnie z obietnicą jesteśmy na treningu, jesteśmy u Adriana, który na co dzień trenuje.
Siemaneczko.
Możecie Adriana też znać e, jako trenera Alberto. Także tak jak obiecane, le, le, leciutki, leciutki sparing. Jesteś gotowy? Biłeś się coś tam kiedyś?
Nie wygląda strasznie.
Nie, ja jestem szczupły i tak dalej, widzisz. Tak jest. Czarny dresik, czarny wysmukla. Ciosy będą lekkie, sami zobaczycie.
Najdę go.
Możesz się trochę?
Nie.
Nie? Ja bym się trochę bał.
To rozgrzewkę najpierw chyba musi zrobić, nie?
No, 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 jakąś rozgrzewkę chyba, co?
Nie, już bez rozgrzewki myślę, że go zlejemy.
Ale nie rozbiegaj się tak, co się tak rozbiegasz?
Pomachaj trochę rączkami i pobiegaj troszeczkę.
Nie, nie skakałem, ale jak jesteście tacy cwani, to możemy siatkówkę zagrać, nie?
<laughs> No to weź, ale tutaj, tutaj nie ma boiska do siatkówki.
<laughs> Jak, nie jakieś...
<laughs> No poskacz.
Czekaj, jak to było, kurwa, tak? Nie, to na luzie, pa. O, widzisz?
Przypomina jedną osobę.
No ona jest za krótka, ja mam po prostu za długie nogi.
Hop gruby, hop, hop, super, grzeczna świnka.
Kurwa, już mam dość. Ja jestem utrudniony, bo jestem po chorobie.
Special forces. Ten.
No to już jest koniec treningu. Teraz już czas na test finalny.
Widać, że jest gotowy. W takim razie bardzo dobrze.
O kurwa, jestem chory, trenerze, to tak to trochę... Trochę łagodnie dzisiaj, co?
Na tej sali nie ma wymówek, mordeczko.
No to chuj. To co będzie, to będzie. A dostanę w p***, coś czuję.
Nie, słuchaj Denis, yy, głowa, twarda szczęka, zaciśnięte pięści,
Twarda szczęka, zaciśnięte pięści.
Dam ci moje, co?
morda nie szklanka, wchodzisz tam na pełne i wiesz, krótka piłka, a jak nie dasz rady, to ja wjadę.
Co?
Jak twoim...
Co?
Schowałeś do więzienia?
Co? Mam, na, mam to, mam to na ciąg.
Denis, ciągnij sprzęt z torby.
Weź piachu nasyp do rękawic, piachu do rękawic.
Nie, kiedyś słyszałem, że się te bandaże to się ponoć kiedyś gipsem. I jak bokserzy walili, to kurwa.
Ta, no, na, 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 na maczowo.
Ja mam i ja jestem nie wybrana po wczorajszym treningu, także
Myślisz, że jestem w stanie go dać frontem? Trochę coś go...
Mówię, no.
No jak zrobisz to od razu, to, to jesteś, no.
Dobra, to, to taktyka na niego jest taka, że ja od razu w niego wlatuję.
Od razu?
Z frontem.
Tak, ja bym od razu, od razu, od razu, ta, ta.
Tak. Tak, i, i weselniaki, weselniaki, chłopie.
Kiedy atak ten?
Tak będę.
Człowieku, wiosłuj w niego chuj, nie?
A weź pokaż, pokaż tę stójkę do kamery.
A uciekniesz jak ten, jak...
Jakieś takie ruchy, walka z cieniem, jakieś ruchy takie.
Walka z cieniem.
Widać wyluzuj te ciosy bite.
Czekaj, bo tu ja pamiętam na, na YouTubie, że trzeba tu trzymać przy tym, żeby w p*** nie dostać, nie? Tu noga chodzi. Jak się kopielała?
Siema, dzisiaj pokażę wam y, podstawowego lockinga.
Na dole.
Chodź tu, trzeba sprawdzić.
<laughs> No nie, no nie!
Ej,
Ale to w drugą.
Zajeb mu.
Tom?
No, nie, bo ty mnie zablokujesz.
To dawaj, dawaj, no. No, dawaj.
Kurwa, sama piszę.
A teraz ty mu.
Nie, ja nie chcę.
Teraz ja? <laughs> Nie, bo w sparingu nie będzie. <laughs>
Ty to pojebany, z krótki przyjechał, a ciebie czeka jeszcze gorsza kara. Czeka cię...
Przecież ja tu miałem być tylko po to, żeby z Denisa
Nie.
Nie, nie,
się pośmiać, jak zdołę na
Ty ciebie czeka noc z Gierasem.
nie, nie, no.
Słuchaj, ja dostanę dwadzieścia minut, dostanę w p***. Ale ty Gierasa zapamiętasz do końca życia.
<laughs> Ubieraj. Trochę się rozpadają, ale to wysłużone już, no.
Teoria, coś ten? Czy od razu praktyka?
Po prostu się napierdalamy, po prostu. Przyszliśmy tutaj rozmawiać.
No dobra, jak tak chcesz.
Mowa motywacyjna.
Nie, po prostu nie wierzę frontem od razu.
Brzuch do przodu.
Tak, kurwa, został jak skała, tak.
Tak.
I dobra, on jest jednak trochę duży.
Ale kurwa, nie obiekty.
Chodź tu, maleńki, zabawimy się. Żarty się skończyły.
Ma cztery ósemki jak Gieras. Na R P podbijają szony. Każdy go zna z imienia.
Ale jestem grubym śmieciem pierdolonym. Piotrka, narożnik. A dobra, on już tam jest, ja tam nie chcę już.
Plus dla ciebie jest taki, że ja się wcale nie rozgrzewałem.
Dojść go.
Wiem.
Tak? Jesteś pewien? Jesteś pewien siebie?
Mam pewien pomysł, ale on w tym oktagonie trochę, trochę groźnie wygląda. Ale chuj tam to tylko postura. Zobacz to, ten kaloryfer.
Widziałem u jednego takiego, taki kaloryfer.
Gotowy?
Chwila przed walką, co myślisz?
Że będzie śmiesznie, będzie bolało, będzie bity, będzie płakał.
Ej, robimy jakieś te rundy czy coś?
dziesięć po trzy?
Trzy po dwie.
Czekaj, bo
Start!
on już idzie do mnie.
Pijany mistrz.
Trafiłem. Kurwa no. Dajże chwilę przestrzeni. Kurwa, on jest niebezpieczny.
Chwila tak mają, że uciekają po oktagonie.
Denis, pokaż mu!
O kurwa.
Raz,
Wstawaj, Ciamajdo.
Wstawaj!
dwa.
Ale daj wstać! Kurwa.
trzydzieści sekund do końca pierwszej rundy. Dajesz jej.
Oła!
Broń się.
Kurwa.
Obroń się, dawaj, dawaj, nie bój się.
Bij!
Uuu, dobrze, Denis, dobrze!
Broń się, uderzaj też.
Bo to boli!
Obroń się, wstawaj.
Nie mam jak!
Wstawaj! Wstawaj!
Pięć, cztery.
Weźcie tego menela ode mnie.
Co ty go gryziesz, kurwa, po głowie? Dobra, czas, koniec pierwszej rundy.
O!
Wstawaj, bo to jeszcze dwie rundy.
Ile?
<laughs> Jeszcze dwie rundy.
O ja pierdolę.
Chodź.
Na razie lekka przewaga Denisa, muszę nadrobić straty, także w drugiej rundzie damy z siebie więcej.
Pla plan działał.
Powiem tak, jakbym nie był chory, pewnie bym wygrał.
Ja uważam, że ja muszę nadganiać, więc w drugiej rundzie muszę dać z siebie więcej.
O ja pierdolę. O kurwa. Myślałem, że to jakiś leż do bicia.
To jest Adrian, ja wiedziałem, jak on bije.
Zastanawiam, czy jeszcze go męczymy jedną rundę, czy już, już wjeżdżamy, tak?
No, jeszcze jedną. Normalnie, ale weź mu tak w bebechy zajeb.
Dobrze.
Weź mu tak je, tak, żeby tak straci dech.
Dobrze, dobrze.
No, no, no.
To tak zrobimy.
no.
Poleci wątróbkę.
Gotowy? Start!
Oni mi pomagali.
Walka! No dawaj, walcz!
O! Kurwa chyba. Prawie płuca wyplułem.
Krew, pot i łzy. To dopiero początek rundy.
Chłopaki!
Go nie dotknął, on uciekł. Nowy pan! Dawaj!
O!
Odejdź trochę od tego, weź go tam, w tamtą stronę bij.
Nie.
Charakter. Bądź mężczyzną.
Charakter, kurwo.
Charakter i ulica.
Charakterność, kurwo. Zasady, kurwo. Dobra, to zasady. Dobra.
Podajesz się?
A.
Piąty upadek Denisa.
Nie, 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 nie ma poddawania się. Dobra, ostatnia przerwa, dziesięć, nie, trzydzieści sekund przerwy.
Dobra, musisz go skończyć.
Musimy na następną karę jechać, także możesz go teraz
Dobra.
Musisz go skończyć.
skończyć zaraz, nie? Weź tam.
To kończymy imprezę. Wstawaj!
Denis, ostatnia runda.
Taka opalona.
Wytrwałeś dużo.
Kurwa.
Dobra, wstawaj.
Jebany kozak.
Ostatnia, <laughs> ostatnia runda i kończymy. Dwie minutki, albo zależy ile wytrzymasz.
Minutę.
No to minuta, ostatnia runda, minuta.
Dobra, to minuta ostatnia runda.
Jeszcze piętnaście sekund przerwy.
Dobra. Adrian też jest zmęczony, stary.
Bardzo.
Adrian ledwo dyszy.
Pięć, cztery.
Choroba. Czekaj. Jeszcze dziesięć.
Dawaj go.
Dobra, akcja, jedziemy.
Poszło?
Dawaj, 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 wstawaj.
No to było... To było mocne, no.
Tak.
Specjalnie to przepuściłem, bo widziałem, że to... Ja chcę koniec.
Dobra, dobra, ostatnia akcja. Dawaj. Ostatnia akcja.
Ostatnia akcja?
No.
Czy mnie zajebie?
Ja cię tylko lekko podotykam, chłopaku.
Jak załęc!
Prosto na czoło! Kurwa, tak mi zajebał w czoło, że aż ósemki poczułem.
Koniec?
Koniec.
Jak chcecie tak potrenować, mieć takie umiejętności jak Adrian, zapraszamy fridaymma na Instagramie.
Zapraszam na luźne zabawy, treningi.
Wstawaj, gruby, jedziemy dalej.
No jeszcze muszę uznać wyższość tego dżentelmena.
Jest y, remis tak naprawdę, walka była pokazowa, miało być lekko, więc było.
Za... Ja się teraz przygotuję. Za cztery miesiące robimy rewanż.
Przyjmuję, przyjmuję,
Przybijasz się?
Przyklepane?
przyjmuję.
Przyklepane.
Cztery miesiące rewanż, ja się zapisuję do
Przyjmuję.
Dobra, jest
Przyjmuję, przyjmuję to.
sztuki walki.
Który jest?
dziesiąty.
I go napalam. No do dziesiątego lutego tu wjeżdżam, kurwa, z jakąś taką piruetem.
No to dobrze, akurat będę, akurat będę po Tajlandii, to bardzo dobrze.
<laughs>
To za osiem miesięcy.
A teraz idziemy na twoją karę.
Tak, teraz idziemy na następny.
Jaką karę? Ja miałem być tu tylko, żeby pośmiać się z Denisa, zmotywować go. Ja przyjechałem tu, wiesz, odpocząć, a nie do żadnej roboty.
Jedziemy teraz, a zobaczysz.
Nie no, na miejscu.
Na miejscu.
Na miejscu.
Dobra, bo ja wiem, jaka jest kara, więc po prostu...
Wy mi coś pewnie, kurwa, wymyśliliście czegoś takiego, że mnie wyjebiecie z procy albo coś, ja od razu mówię, nie robię czegoś takiego.
Ja, ja mam opaskę, kurwa. My się chyba znamy.
Tak, jak było?
<laughs> Szybki wpierdoli do domu.
Jak było?
<laughs> Kochani, druga część kary.
Będziemy robić tatuaż.
Tym razem dla krótkiego. Będziemy robić tatuaż. Do końca nie wie, jak on będzie wyglądał. W trakcie zawiążemy mu oczy i reakcję zobaczycie potem. No, no i coś tam, jakieś przebitki, nie?
Uznajmy to za niespodziankę. Uznajmy to za niespodziankę, Kiciuś na pewno sobie da radę.
Ogarnąłem ci najlepszego tatuatora, jakiego znam.
No spoko, tatuator jest najlepszy, ale kurwa, wy jesteście zbyt pojebani, tego się bardziej boję.
Będzie... Ale posłuchaj, ładnie, ładnie, nawet chujowa dziara ładnie wykonana jest ładna.
No właśnie, widzowie, bo wy nie wiecie, to teraz wam tłumaczę po cichu z Denisem. Bo ja Denis, między nami to jest.
Między nami.
Mianowicie, nie będziemy dzierać krótkiemu logo Brokisów. Zmieniamy trochę plan. Będziemy dzierać logo revgg i napis Ruda Ninja.
To dodajmy do tego cały zarząd, dajmy jeszcze Mnichu, Meanwhile na przykład, Amazon. Taką czwórkę z taką jakby koroną, znaczy tam koroną to będzie to R. I przygotujemy tak, żeby Kicia na pewno był zdumiony i zadowolony. Zadowolony w cudzysłowie oczywiście.
Pytanie, czy się nas wkurwi za to, ale wydaje mi się, wydaje mi się wkurwi, ale co nam zrobi?
No i co, jak to Kicia? A jakie jest powiedzenie Kiciusia?
Wyjebane.
No wyjebany ma Kiciuś, no proste, że tak.
Tak dla szybkiego sprostowania dla osób, które nie śledzą na co dzień naszych streamów, tatuaż to logo serwera, na którym obecnie gramy w G T A R P, a pod logiem znajdują się niki osób z administracji, z którymi Krutki nie darzy się największą sympatią. Generalnie widzowie, jeszcze kara powinna być dla Globusa, nie ma go niestety z nami, ale z tego zrobimy jakiś odcinek specjalny.
Nie no, tego na pewno kara nie...
Globus za, za karę dodatkową będzie jarał k***a.
Ten krótki uciekł już?
Masz przygotowane?
Mam, mam, no. Robię mu na całym udzie.
Stary.
Na całym udo.
Łód, łódkę.
A, łydkę. O kurwa.
Zobacz, czy będzie dobrze.
Będzie, będzie, nic nie widzę.
Idealnie. Po co to pytanie za...
Drip, drip.
Po prostu wiesz.
Ty chyba jesteś pojebany. Przecież on nas zajebie, idiota.
No i co? On do mnie w samochodzie tak. Nie no, w sumie to tam, ja mówię, przecież zawsze można usunąć tatuaż. Nie, ja sobie zostawię taka pamiątka, zawsze musielibyście mi logo R F G G wytatuować, mi się wkurwił, a on pierwszy strzał.
A najlepsze jest to, on mówi tak. Nie no, jak Palciak robi tatuaż, to nie ma lepszego. Lepiej nie odpierdolę Palciaka.
To bo prawda, nie ma lepiej niż palciak.
To co, mogę tego tribala nad dupą porozmawiać?
To można robić, tak. Ale to musisz, ta, ale to musisz tak usiąść, tak.
To już wypinać?
On się popatrzę.
Ja w tym nie biorę udziału.
Gdzie to jest twój pomysł w ogóle.
Jak mój pomysł? Ty to mnie kurwa nie zwalaj.
A kogo to jest pomysł? A kogo to jest pomysł?
Ja, no.
Co mu, jakie kurwa na gotowe?
Kto to wymyślił?
Robimy mu różowe serduszka?
No.
Rozbieraj się, malutki.
W sumie tak sobie przemyślałem, gorzej już kurwa nie będzie.
<laughs> Co ty masz na nodze?
Wszystko, chłopie. Pa, Freddy Krueger wali, wali pasa tutaj, tu jest Nice Heist, a tu jest jeden trzy jeden dwa i joint.
No to gorzej być nie będzie, gorzej być nie będzie.
Gorzej być nie będzie, no. Ja się was kurwa boję, nie?
Będę też tatuował.
Tak?
No.
Ale że siebie czy kogoś?
Go. <laughs> Zaraz.
Okej.
No bo prawda jest taka, że to ja będę krótki dziara, to jest ta niespodzianka.
Ty, ty, bo mocne.
Ale to B fajnie, to B fajnie zrobione.
No i to logo ma takie clean w miarę, więc jest okej. Bo jakby było najebane jakichś wzorków, to byłoby ciężko to zrobić. Pewnie, chociaż...
A, tak to szybko zrobimy. Ale oni mają to B takie w dziób zawinięte tu?
No. Jak on leży, kurwa! Jak on
No nie wygo... Weźcie tą czapkę, ja nie będę patrzył po prostu.
Dobra, dobra.
Ile takie coś się będziesz dzierał?
No do dwudziestu minut.
Stresujesz się?
Mm. Znaczy w sensie stresuję się, co za wzór żeście wymyślili. A i jakiej jest wielkości przede wszystkim, bo tam jakby był jakiś pojebany, to mała wielkość to jeszcze git, ale jak jest na pół nogi, kurwa, to już trochę chujowo.
Nie, no ładnie to wygląda.
Mam taki odruch, że chciałem wstać i zobaczyć, ale...
Nie możesz, nie możesz.
Nie możesz.
Pilnuj, pilnuj go, palcia.
Nie możesz.
No, no nie będę patrzył, nie będę.
To boli krótki?
No to jest takie uczucie, jakby się...
Dla mnie to na przykład przyjemny ból, jak się dziara.
O ja pierdolę. Jebana grypa. Jak tam kucisz?
Wiesz co dziaramy?
Co? Dzieramy w takim razie.
Kota.
Kota?
Kotyczka?
Ale za to jakiego?
Z taką z dupą otwartą. Jest takie coś na przykład, nie? Co byśmy ci wytatuowali i żebyś się mocno wkurzył. Co na przykład?
Nie wiem, R F G G, logo pięć M, a cokolwiek z tym związane.
Co?
Kurwa, nie bejtujcie mnie, błagam was, bo was rozjebie zaraz.
Pomacham ci trochę. Gorąco.
A, a, tak, a inaczej, a jakbyśmy ci tatuowali rudą ninja, że jej tak jak...
Na przykład, na przykład wiesz, rozkminka.
Rozkminka.
Albo wyjazdowa szóstka, całą wyjazdową szóstkę.
Albo wyjazdową szóstkę, no.
Trzymaj to, bo ja ci Lepiej ci tak?
Ale jedno wiem, jedno wiem, jest duże to.
No jest, no.
Jest, to
Kurwa jest.
Nogi tatuaż.
Nie ma, nie ma co ukrywać, Kiciuś, ale jest duże.
Jak mi kutasa wydzieraliście, to przysięgam wam, że was rozkurwię, nie?
Kiciuś, na samym początku ci powiem, że nie maczałem w tych swoich paluchów. To od razu ci powiem, żebyś nie później... później...
No, ale nie wyjęliście mi drągala na całą nogę,
Nie, nie.
Nie, takiego czegoś to nigdy bym nie dał. Znaczy, w sumie to jeden był pomysłodawca, więc...
A ty, a jak z usuwaniem palcia, jak na przykład taki dziar?
No.
Yy, boli, no, dwa razy mam otarcie, no.
Boli lasem?
Jak coś jest, że noga jest do ucięcia, to jeszcze dzisiaj na amputację jadę.
No to jeszcze terminy bukuj.
Ty bukuj, bo jest piątek, k***a, pół.
Ej, ale co jak ty ładnie dziarasz?
Tylko boję się, że on, kurde, coś sobie zrobi później. Bo ty skąd jesteś?
To zna... Nie.
Skąd jesteś?
Z Poznania.
Nie, no kurwa.
Ty, żeby, żebyś tam pod pociąg kurwa nie wpadł.
No, tak w wielkim skrócie, długie, długie spodnie chyba zalecane.
Nie, nie, a co ty, to się wyprowadzę.
No powiem ci, że to byś musiał do Chorzowa, bo to ruch Chorzów jest.
Nie, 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 kurwa.
Albo do Mysłowic.
Duma w moim sercu.
Ale spokojnie, Jiggy Wisła Shark cię obroni.
Jak to jest coś kibicowskiego, to was rozpierdalam, nie? Naprawdę.
Masz, możesz wstać.
Nie, wy jesteście rozpierdoleni, nie? Ty jesteś rozjebany, kurwa. Ty jesteś przyjebany, człowieku. Ty jesteś chory, kurwa. Powiedziałem ci, że wszystko mogę, kurwa, zrobić, tylko nie to.
Ja nie wiedziałem, że nie można. Nie proszę mnie to. Nie jest to. Na wakacje w krótkich spodniach.
Powiem ci tak, pedalstwo zostanie z tobą do końca życia.
Ale nigdy nie zostaniesz już pana.
Ej, wiecie, że jesteście ciężko zajebani, nie?
A nas jest czterech. Lexus się popłakał.
Kurwa, ja nie wiedziałem, że takie duże będzie.
Ciekawe, co ty matce na Wigilię powiesz.
Nie no, wy jesteście zjebani, no co ja mam teraz z tym zrobić? Przecież kurwa, ja tak chodzić nie będę. Dobra, ja sobie umawiam już kurwa usuwanie tatuażu, to jest przesada.
Ale to musisz najpierw zagoić. Dlaczego się nie robi tego kontentu? Powiedz mi.
Pokaż, czego się kurwa nie robi, no tego się kurwa nie robi, no. Szczerze, wolałbym dostać dziesięć razy gorzej w p***ę niż ty.
Ale widzisz teraz, teraz
Kara Globusa będzie w osobnym odcinku. Dziękuję, że byliście.
Poświęcimy na to cały film.
Tak, będzie cały film po poświęcony dla Globusa, za karę, że dzisiaj kurwa nie przyjechał.
To wyobraźcie sobie, jaka była kara tu, jaka była tu.
Dobra.
Ciekawe, co zobaczycie, co będzie globus.
Subskrybujcie, łapkujcie, podbijajcie i do zobaczenia w następnym odcinku.